Szukaj. No tak, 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 chodź, szukaj. Tak, super. No szukaj, szukaj. Alarm.
Tak.
Brawo, dzielna dziewczyna, szukaj dalej. W sumie to nie wiem, czy cię dobrze zauważy. No szukaj, szukaj. Tam było. Super, super, szukaj dalej. Szukaj, szukaj, super jesteś, szukaj. <laughs> Gdzie cię nosek niesie? Szukaj, szukaj. O, to ciekawe. No szukaj. Chodź tu. No chodź, może tu, może tam. Chodź, szukaj. Dobry pies, chodź, szukaj, szukaj. Szukaj, szukaj. Co? No szukaj. No szukaj, szukaj, dawaj, dobry pies, szukaj. Dobry pies. Tam było. Było, było, szukaj, szukaj. Szukaj, szukaj. Lilo. Góra, góra. Szukaj, szukaj. Szukaj, szukaj. Szukaj. <laughs> Mówisz, że tu ci pachnie wszędzie, tak? Nie. Chodź, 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 chodź. Lilo, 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 chodź, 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 chodź. Jeszcze nie uciekaj. Chodź, szukaj. No, szukaj, szukaj. Lila, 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 dobry pies. Kto jest moim dobrym psem? Lilka, tak, chodź, szukaj, szukaj. Było, było. Brawo, brawo, super, szukaj dalej. O Jezu, Jezu. Szukaj, szukaj. Szukaj, szukaj, szukaj. Jeju, jeju. No szukaj. Góra, góra. Góra, góra. Chodź. <laughs> Szukaj. O! <laughs> Szukaj, szukaj. Szukaj. No szukaj. Nie? Dobra, rezygnujemy. Chodź.